Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym przedstawić kilka ćwiczeń ogólnorozwojowych z użyciem tak prostego urządzenia, jakim jest kij. Kij plastikowy, drewniany, taki jaki posiadacie w domu, będzie się nadawać jak najbardziej. Może być to jakiś uchwyt od, od miotły, od mopa. Zobaczycie, że ma, ma on takie zastosowanie dosyć tutaj szerokie, jeśli chodzi o same ćwiczenia ogólnorozwojowe i zobaczycie, mogą takie ćwiczenia jak najbardziej przysłużyć się w formie rozgrzewki, czy jako porannego rozruchu, jako, jako powiedzmy trening nawet na czczo, czy trening, który pozwoli po prostu rozruszać same stawy i zwiększyć, zwiększyć zakres ruchomości w tych, w tych stawach. Także zaczynamy. Rączki z przodu i kręcimy w prawo, w lewo. Kręcimy prawo, lewo. Może być to jako gimnastyka oddechowa, gimnastyka kardiologiczna, oczywiście z poza wyłączeniem osób, które miały interwencję chirurgiczną na mostku, bo tutaj będziemy też angażować troszeczkę mięśnie klatki piersiowej do pracy, także no, te osoby, które są po torakochirurgii, no niestety tutaj y, powinny ominąć te ćwiczenia, przynajmniej te, które angażują mięśnie klatki piersiowej. Podajemy sobie z rączki do rączki, raz z lewej do prawej. Dobrze, płyniemy kajakiem, czyli wiosłujemy raz z prawej, raz z lewej, raz z prawej, raz z lewej. Dobrze, opieramy się o kijek i maszerujemy. Maszerujemy w miejscu. Uginamy, prostujemy kolanka, raz prawa, raz lewa. Możemy to robić z przenoszeniem ciężaru na lewą, na prawą nóżkę. Dobrze, teraz wykrok do przodu, do tyłu, odwodzimy nóżkę i przywodzimy, czyli raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I lewa to samo. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Teraz to samo liczenie na boki, czyli raz, dwa, trzy, cztery. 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 Raz, dwa, trzy i cztery. Dobrze. Trzymamy kijek w rączkach na szerokość barku. W kierunku brody. Wdech nosem. Wracamy. Wydech ustami. Wdech nosem. Wydech ustami. Oddychamy głęboko. Dobrze. Kładziemy sobie kijek na karku. Rączki luźniutko. Skręty lewo, prawo. Hop, hop, w lewo i w prawo. Skłon w prawo i w lewo, w prawo i w lewo. Mały zakres. Mały zakres, takie bujanie w prawo, w lewo. Angażujemy mięśnie skośne brzucha. Dobrze. Kijek za plecami, rączki są wyprostowane. I teraz podciągamy barki do góry, robimy wdech nosem, opuszczamy wydech ustami. Wdech nosem, wydech ustami. Wdech nosem, wydech ustami. Oddychamy głęboko.
Dobrze. Na raz uginamy łokcie, na dwa łapki w górę, na trzy wracamy i na cztery prostujemy łokcie. I raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Podobne ćwiczenie. Na raz rączki do dziewięćdziesięciu stopni, na dwa przyciągamy do klatki, na trzy odpychamy i na cztery w dół. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Kijek za głowę. Staramy się w pełnym zakresie. W drugą stronę, odwrotnie. Jeżeli nie dasz rady w pełnym zakresie, kijek za głowę, spróbuj chociaż do połowy i wrócić. Do połowy i wrócić, chociaż w ten sposób. Dobrze. Opieramy kijek, trzymamy chwytem młotkowym do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. I zmieniamy rączkę. Prawa rączka. Dobrze. Trzymamy rączki w ten sposób. Do góry, za głowę, do góry, do klatki piersiowej. Za głowę, do klatki piersiowej. Dobrze. Opieramy się z pięcia na paluszki. Pięcia na paluszki wysoko.
Dobrze, teraz ćwiczenie rozciągające. Trzymamy kijek prawą rączką wysoko, lewą na dole. Hop, do boku i wracamy. Do boku i wracamy. I druga strona. Lewa rączka u góry, do boku i wracamy. Do boku i wracamy. Dobrze. Pochylamy się do przodu, głowa między ramionami, rączki wyprostowane, plecy w odcinku lędźwiowym wyprostowane, kolanka lekko zgięte i trzymamy. Rozciągamy mięsień najszerszy grzbietu, mięśnie klatki piersiowej i wracamy do pozycji wyprostowanej. I znowu pochylamy się do przodu, trzymamy w tej pozycji i wracamy do przodu i wracamy do przodu i wracamy. Te kilka prostych ćwiczeń może być fajną alternatywą dla nudnej rozgrzewki, dla y, gimnastyki na początek dnia, także myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Przyrząd jest prosty, łatwo dostępny, każdy w domu ma, więc tylko chęci. Polecam, zapraszam. Dziękuję bardzo.